What do you say?
What you say? I tak z łokciów. Hello, hej, hej.
Hello!
Cześć, cześć, witamy. U pokoju, u pokoju, w pokoju u Iwonki.
Pokoju!
Dzisiaj otwieramy Sabrina Boox albo Sabrina Books.
Hello!
Jest to prezent ode mnie dla niej.
Tu, do imieniny.
Kiedy masz imieniny?
dwudziestego trzeciego sierpnia.
Sierpnia? Sierp, przecież w maju masz imieniny.
Tak.
To kiedy?
dwudziestego trzeciego września.
I ja ten prezent zamówiłam na początku kwietnia. Przed... Miał przyjść pod koniec kwietnia, na początku maja, ale była straszna obsuwa. Zresztą e, zamówiłam w tym samym sklepie drugiego boksa jeszcze w marcu. To też miał przyjść w tym samym terminie, ale oba przyszły dopiero dzisiaj. Dzisiaj jest którego? trzynasty? Dzisiaj jest trzynastego maja.
Ona już tam zerkała do środka.
Sabrina Box, ja już wiem, co jest w środku. Kosztował sto pięćdziesiąt dziewięć złotych bodajże. I zdaje się, na maj nie ma, ale on, ten box nie wychodzi co miesiąc. Więc otwieram.
Otwieraj się
Czekaj, czekaj. Najpierw ta, proszę Państwa, czarno.
Nami. Walnęłam.
Dobrze, wyciągasz po kolei, co chcesz.
Wow, to jest druga część! O kurwa!
Ach, na początek. Tak, na z tyłu jest e, Netflixowa <laughs> wersja. Eee, kupiłam jej ten prezent, ponieważ obie oglądamy Sabrinę na Netflixie.
To jest pierwsza część.
Chociaż Sabrina z sezonu na sezon jest coraz bardziej denerwująca, też wszystkie problemy, jakie się dzieją, wynikają z jej błędnych, debilnych decyzji. Wyciągaj na ślepo kolejną rzecz.
To było gdzieś tutaj.
<laughs>
Wow!
Pokaż. To jest Book of Shadows.
Wow! Wow!
Dobra, pozwól, że wyjaśnię, czym jest w ogóle book.
Czy to jest szkatułka?
Tak, to jest szkatułka. I to jest ewidentnie wykonane przez stronę, przez stronę, bo to jest Magical Suitcase, to jest nazwa strony, więc to było na ich e, bezpośrednie zlecenie.
Z drewna?
I Book of Shadows to jest po prostu księga, w której czarownica, i to nie chodzi mi o takie czarownice z bajki, tak, w której czarownica zapisuje nie tylko jakieś tam zaklęcia, e, rytuały, ale ogólnie swoje postępy i to, czego się na, zdążyła nauczyć w, podczas swoich praktyk.
Coś w środku jest. Czy księga zaklęć taka jakby.
Mm, tak nie do końca.
A co, a co to znaczy?
Trochę taki grimoire to jest. Księga cieni.
A?
Więc jest to taka fajna, drewniana szkatułeczka.
Podrapała się.
W środku niemalowana. Można włożyć cokolwiek, ale w środku mamy kolejny przedmiot.
To ciężkie. Wow!
Wow, sól do kąpieli.
<laughs> Nie mogę. Nie. To jest ochronna czarna sól zmieszana z popiołem. Więc taką sól się wykonuje do zaklęć ochronnych. Chociaż nie wiem, czy to po prostu nie jest to jako rekwizyt ozdobny.
Dobra, teraz na ślepo. Weszło! O! To jest oczyszczająca kura ochronna. Huba, a huba, uba.
Huba ubada.
Huba, buba.
Jak sądzę, jest to kadzidełko. Wiesz, to jest huba.
Nie. Huba, ba, huba.
Huba to jest pasożyt, który rośnie na drzewach. <laughs> Ale to jest drewno. To jest po prostu drewno, spokojnie. Tylko jestem ciekawa, czy to... W sumie można by wygooglować, czy to ma jakieś właściwości, czy chodzi tutaj tylko i wyłącznie o to, żeby ładnie wyglądało na półce. No z całą pewnością będzie ładnie wyglądać.
Dobra, to jest w papierku, chyba ja sobie nie będę robiła. Hmm. Zastanawiam się, czy to nie jest herbata po prostu.
Nie, to nie jest herbata. Herbata jest inna. To jest e, wosk.
Do wyrywania włosów? <laughs> Tak?
Proszę cię, no.
Uuu. To jest albo siódemka, albo jedynka.
Z jakiegoś powodu jest jeszcze to w środku. Coś, co miałoby wyglądać jak taki mała czaszka.
To wygląda jak mydło. Pachnie jak mydło właściwie.
I to jest wosk, czyli innymi słowy to można...
A to mi przypomina ząb właściwie.
To można tak, to możesz sobie to powiesić zapewne. O Boże, ale to wali. E, na, na wieszaku w szafie.
Nie, to wali.
Ale to też można spokojnie... Może to miało być razem i odpadło. No, mniejsza o to. Można go po prostu przytopić, żeby... Albo do kominka wrzucić, żeby się aromat unosił z tego. Wosk, <laughs> wosk, wosk chyba jest na razie naj, najmniej fajną rzeczą z tego całego boksa.
Wosk. Dobra. Pasujemy. I to jest chyba, chyba, chyba już herbata.
Tak, to jest herbata.
Yy, tak, tu jest wiśnie, grapefruit i dajmy
Herbata o nazwie Spellman.
jej nazwisko sobie na Spellman.
Głównym składnikiem jest herbata pur, puer, tak? I w dodatku mamy wiśnie, grapefruit i
No właśnie nie potrafię tego przeczytać.
rdest ptasi. Więc to jest rdest ptasi, jak smakuje.
Uuu, jak z tyłu dziwnie wygląda.
Ale jest to herbata robiona w tym samym stylu, co te z wcześniejszych boksów, które ja miałam z Harry'ego Pottera. Z tyłu możemy troszkę podejrzeć, jak to wygląda.
Jak to z tej samej strony.
Więc pewnie będzie smakowało głównie jak herbata puer.
Jakiś pakunek. To jest pudełko, to nie kubek. To jest.
Pokaż. Na chwilkę.
Interesujący widok.
Fascynująca.
Tu jest uuu, mango, mandarynka i to letter.
Świeczka.
Co to jest?
Córka chaosu, czyli to jak się nazywa ten e, tom tej książki. Um, fajna w sumie naklejka na tym jest.
Zobaczymy, jak pachnie.
Tak, proszę odkręcić. Dasz radę, wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie.
Uuu, potrzymaj. Ładnie pachnie. Ma takie coś w środku. Chyba.
To w każdym razie jest świeca sojowa. No jest tutaj napisane, ja nie wiem, o co ci chodzi.
Przepraszam bardzo, ja nie znam angielskiego.
Ale ten knot jest śmieszny, bo to jest taki jakby drewniany.
Z drewna.
Nie wiem, czy wszystkie świece sojowe mają takie knoty. Jest, mamy brokat. E,
A, ostatnia rzecz.
jakieś kryształki.
To jest breloczek i dosyć
Koci.
ładny. Nazwę ją Luna na cześć Luny.
A nie salem.
Ale ma ten księżyc, półksiężyc na czole.
Przypinamy
Przypinamy gdzie?
na czole. <laughs>
Nie wiedziałam.
Przecież ja jestem ślepym człowiekiem.
No, nie będę się kłóciła.
I jak? Podoba ci się wszystko, czy się nie podoba nic? Nie pytam o samą broszkę, przypinkę. Ogólnie, czy ci się podoba prezent Mike Gnoju?
Ale nie, słuchaj, nie ma gnoju, dużo gnoju.
Duży gnoju. <laughs> Może będzie na wierzchu gdzieś tak. Proszę, proszę.
Nabierzemy Krzyśka?
Możemy nabrać.
Że mam grimoira? <laughs>
Grim... Pokaż Grimoira. Weź którego.
Mm.
Bo jak już kiedyś wspominałam, oglądamy Black Clover. I kiedy zaczęliśmy oglądać, a ogląda też mój, mój, <laughs> nasz, mój młodszy brat i starszy. No w Black Clover są grimoiry, tak? Więc kupiłam jej album, bo chciała album, który wygląda troszkę jak grimoire. <laughs>
Czteroczna kończynka tam jest.
Masz w ogóle, kurczę, masz wyjątkowy grimoire jeszcze.
I mój brat się nabrał, kiedy powiedziałam.
Nabrał się, bo wysłaliśmy mu zdjęcie i myślał, że to jest prawdziwe. I gdzie ci Marta kupiła grimoire? Czyż nie urocze? Ej, ej, ej. O. To jest bałwan, którego ulepiłyśmy kilka lat temu.
Ulepimy dziś bałwana.
Głównie ja w sumie. <laughs> A tutaj jesteśmy
No chodź, zrobimy to.
my kilka lat temu. Byłam blondynką, bardzo jasną.
Ja wciąż mam blond włosy.
Dobra, nie ma to związku z całym filmem. <laughs> Ale...
Tak, właśnie po prostu to robimy.
<laughs> Ale w sumie jakby stanowi to nawet w sumie całkiem niezłą kolekcję, nie? To z tym może spokojnie się dogrywać. Czyli co, w sumie wydaje mi się, że spoko prezent mimo wszystko. Mimo e, tego czasu oczekiwania. Będziesz kupować kolejnego boksa, jak wyjdzie z Sabriną?
Nie wiem.
Jeszcze nie wiesz. Zobaczymy.
Ale wyręczyłoś mnie, jeśli chodzi o Sabrinę, ponieważ chciałam kupić drugą część.
Sama książka, cena trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt.
Oszczędność przede wszystkim.
Okej.
Wykorzystujcie swoje siostry.
Dobra, w następnym odcinku <laughs> otworzymy kolejnego boksa, którego zamówiłam w tej samej... W sumie zamówiłam go osobno, zapłaciłam przesyłkę za oba boksy, dostałam go je w jednej przesyłce.
Zrobiłaś.
Innymi słowy, oni oszczędzili, a ja wydałam za dużo.